Siema, witajcie na kanale Wąsaty Klocek. Dzisiaj, no, myśleliście, że ja już e, tego zestawu nie pokażę, ale pokazałem. E, dzisiaj właśnie wam pokażę tego e, mrocznego Sokoła Millennium. No i e, e, czego możecie nie wiedzieć, no to tego sokoła mi przyniósł święty Mikołaj. Tak samo jak e, tą kapibarę. W Krakowie byłem na wycieczce e, ze szkoły. No i tak prezentuje się przód. Taki jest tył. I mamy tutaj takie figurki jak plażowy Luke, Jedi Vader i y, mroczny C trzy P O y, i Darth Dave i y, mrocznego Jar Jara i Darth, i Darth Rey. No i to są całkiem niezłe figurki, bo <laughs> zmienili się z Vaderem. I to mi się podoba. No i tak, Luke się nie zmienił. Tylko że no, zmienił się, bo się zestarzał nieco. I ma <laughs> typowy rekwizyt swój. Bo akcja też się dzieje na Tatooine. Okej. Pokażę wam funkcję jeszcze przed złożeniem. E, takie, że można e, wyciągnąć fotel szefa. E, tu jest więzienie na plażowego Luka. I no w sumie... E, no i mamy jeszcze coś takiego, taką kabinę ratunkową, nie wiem co to jest. No i jeszcze mamy tutaj Xboxa. To jest moje ulubione. Dobrze, e, resztę wam pokażę, jak złożę. I teraz muszę otworzyć pudełko, ale jak je otworzę? Tak. Jak teraz się pudełko otwiera. Czyli całkiem nieźle. Okej, otwieramy w taki nowy sposób. Łohoho! Tego to się nie spodziewałem. No dobrze, wyciągnę tą Biblię. O Jezu, trzeba się było dostać do tej Biblii. No i e, dużo tu tego jest, jak nie wiem. Chyba będę to składał dziesięć godzin. Jak nie więcej. Hmm. Okej, udało mi się wyjąć tam instrukcję. O matko boska.
Okej, niestety będzie tego dość trochę. No dobrze, to jest chyba największy zestaw, jaki pokazywałem. Eee, no dobrze. No jest tego dość sporo. Okej. No. Eee. I będzie się budowało tak samo jak tego zwykłego sokoła. No cóż, no to ja jakby nie będę przedłużał i będę składał. Do zobaczenia, jak złożę. Nie zapomnijcie, żeby zostawić suba i lajka.